Halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Karol, po prostu Karol. <clears throat> To jest mój drugi odcinek na kanale. Chciałem po prostu nagrać film, zobaczyć, czy chcecie mnie oglądać, bo jestem po prostu ciekawy, czy to, co robię, jest interesujące i czy chcielibyście na to patrzeć. <clears throat> Także zagrałem po prostu deathmatcha tradycyjnie w CSGO. Zobaczycie, jak gramy, gram beznadziejnie, tu nie ma <laughs> żadnych wątpliwości. No cóż, no to grajmy, no. Dopiero zacząłem, jest bodajże 8:30, nie jestem wyspany, wstałem o 7 około, nie wiem, nie mogę coś zasnąć ostatnio, no i co. No i pomyślałem, że nagram drugi film na kanale, że zobaczymy, czy to się będzie podobać i no i cóż, no i niestety mnie zabili, kurna mać. No dobra, trudno, gramy dalej. O Boże. Ja w CS-a gram chyba od grudnia. Czy gram dobrze, to wiadomo, że nie gram dobrze. Jak chcecie, możecie to ocenić, pisząc w komentarzach, będę wdzięczny. No i cóż, no. Tak mam szczerze, jest mój drugi film na kanale, trochę się stresuję, nie wiem, czy po prostu się stresuję. No nie wiem, kurna, ale mnie wkurzył teraz, no jak cudem. Grać tym bizonem to jest coś beznadziejnego, nienawidzę bizon. Rojo lubi, ja nie lubię, no niestety. Każdy ma inne upodobania. No idzie tutaj. Pyk. No i dobra. O, tutaj takiego place'a trochę dzikiego walnąłem. Dobra, dwa hedziki wpadły. O, jeszcze osiągnięcie odblokowałem. Zacząłem nagrywać na YouTube i od razu osiągnięcie odblokowuję. Coś pięknego. Chciałem tak mieć zawsze. 8-1-5 jest słabo. Kurna mać, z której strony wystrzelacie chamy? Łe, dobra, już nie mogę zmienić, trudno. O Boże, dobra. Chyba to wytnę. Jakbym umiał jeszcze, dobra.
Dobra, grajmy, grajmy. Nie zrażamy się. Kontrola full auto. A kurna, słyszę. O mój Boże, dobra, nieważne. Dobra, może jakieś dzikie play z sawką. Cyk. Jeden siedzi. <clears throat> A z awką, żeby dobrze grać, to muszę mieć dzień, a przeważnie go nie mam. Ale może jako, że teraz nagrywam. Nie trafiłem. A dziwnie. No, jednak nie.
Ananın amı at yarrağını sök.
Hedzika dostał.
Orospu çocuğu.
81 w 4. Ale że Glock to jest takie gówno kompletne. Dobra, nieważne. Gramy dalej.
Kime diyorsun oğlum sen?
Idę na longa, bo to jest awką moje ulubione miejsce.
Anana.
Widziałem to kolesia longa gdzieś. Mam staty o dziwo na plusie.
Kes sesini.
Ha.
Lan sus lan velet.
Aż się kurna dziwię. Nie jest, no grajmy dalej.
Kedi sesi.
Cyk.
Velet sensin.
Jak będę miał... Możecie pisać w komentarzach, co mam nagrywać. W CS-ie oczywiście nie dawajcie mi takiego na przykład Dead Run.
La bir siktir git.
Znaczy Dead Run mógłby być, chociaż ja bany chłopa nie umiem, to nie wiem, czy to by miał sens. No ale jakbyście chcieli, to czemu nie? O mój Boże, jaki kurna wstyd, dobra, nieważne. No i zabił go, chciałem zrobić heada z Digla. Chociaż wiadomo, że nie umiem. Nie wiem, jakim cudem miałem prosto na jego głowie był, ale dobra. O mój Boże. Kontrola full auto. Łe, ktoś strzela. Ja pierdzielę. Nic no. Przynajmniej wiecie, jak już gram, tutaj nie ma żadnych tajemnic. A tu nie ma go. Ja myślę, że jest. Dobra, nieważne. Z makiem. Łe. Ile dostał? 42 w dwóch, przecież to jest aż niemożliwe. Napiszcie mi... No kurne, dobra, nic nie piszcie. Nie ma co.
K'ye bas K.
O, nie zmutowałem nawet ludzi, bo jest tak rado, że nawet nie myślę, można powiedzieć. Wstałem, zrobiłem śniadanie, myślę, siądę i nagram, no i nawet nie pamiętałem o tym, żeby to zrobić. O Boże, a ja go nie trafiłem. Ja nie no, szkoda gadać.
Lan ana.
Serio, szkoda gadać, bo to jest niemożliwe, że ja go nie trafiłem.
Dobra. Sleep. No, z dwóch stron. Nic mu nie wziąłem. Kurczę, nie wierzę. 18. Oj Boż. I biorę to, co mnie losuje. Przynajmniej się staram. Dlaczego jak jest bizon, to usuwam, bo nie lubię bizona. Bo ja tym grać kompletnie nie umiem. Shotgunami lubię, ale... Jeszcze zdążyłem zabić, dobra. Z kałaszkiem. A, mogę grać z kałaszkiem. Kałaszek jest dobry. No. Aha, z tyłu, dobra. Łe, będzie się... Nie no, z każdej strony, dobra, biorę dawkę, bo mnie znerwowali. Jeden. Kurna, no i znowu za pleców. Ajajajajaj. <clears throat> Jak ja dawno na deathmatchu nie grałem, miałem piąte miejsce, dopiero szóste. 1, 2, 3, 4, piąte miejsce, no słabiutko trochę, kurczę. Zawsze miałem przeważnie... A dobra, nie będę się chwalił. <laughs> Nie zdążyłem już dać zooma. Śmieszne. Łe, znowu za pleców. Z tekiem, bo ja z tym Negevem. No, nie, nie, to nie jest... O kurde. Dobra, dobra. Nie. Negev to jest jednak dziadostwo. Nie polecam tej broni. Jest beznadziejna, nie wiem, kto ją tworzył. Negev jest może dobry, ale to kurna z 1 metra. No i ty tylko. Co na dalekie to nie ma sensu. Nie zabiłeś? No kurna, podobało cię. Ja myślałem, że go zabił. <clears throat> Był tu. O Jezu. No i uciekł, no porąbany, czemu uciekasz? Nie uciekaj. Dobra. No nie no, lecimy. Łe! Jak zwykle, no kurczę, no za pleców. Aj! A to już się prawie deathmatch skończyłem i to szybko zleciało. No cóż. <clears throat> Wszystko co dobre się kończy, ale to mam nadzieję nie jest jeszcze koniec mojego nagrywania. Myślę, że się wam będzie podobać. Będę dalej nagrywał coraz lepiej. Aha, jeszcze chciałem was przeprosić za ten napis action tak na górze. Mam taki program po prostu nagrywania, podoba mi się. Postaram się jakoś to zmienić, może się po prostu uda. Zobaczymy. Postaram się zrobić, żeby tego nie było, żeby wam to nie przeszkadzało. Umówmy się tak. O, z obrzyna go zjadę, z obrzyna. Albo nie. Albo go nie zjadę. Trafiłem go 51 2. Łe!
No. Nie no, strzela już z shorta. No ja, dobra, nieważne. Szkoda gadać. Łe, nie dostał nic. I są moi. Pyk. Nie. Dobra. Piąte miejsce. Nie jest najgorzej. Także dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podoba. Jeśli podoba, proszę was wszystkich o przynajmniej łapkę w górę. Możecie zostawić subskrypcję.
Szansa baba.
No i cóż, widzimy się w kolejnych nagranych przeze mnie filmach. Tak, cześć.